Ma dwadzieścia cztery lata. Śmierć Biggiego to zemsta za Tupaka. Tak przynajmniej twierdzi śledztwo L A P D. Suge Knight zlecił morderstwo przez swoją dziewczynę Teresę Swan. Wykonawcą był Pookie Foes. Compton, dwa tysiące trzeci rok. dwudziesty czwarty lipiec. Kalifornia. Wardell Pookie Foes jedzie motocyklem do domu. Nagle czarny samochód zatrzymuje się obok niego. Ktoś wystrzeliwuje dziesięć razy z A K czterdzieści siedem. Wszystkie kule trafiają w plecy. Detektyw Greg Kading twierdzi, że został zabity w wyniku walk wewnętrznych między Mob Piru i Fruit Town Piru. Nawet w ramach Bloods nie ma jedności. Poszczególne frakcje walczą ze sobą nad, o terytorium, narkotyki czy szacunek. Pookie nie żyje. Tupac nie żyje, Biggie nie żyje. Orlando Anderson zostaje zastrzelony rok po śmierci Tupaka. Wszyscy główni aktorzy tej tragedii są martwi, ale wojna trwa dalej. Dziewięciu podejrzanych z Kitchen Crips, sześć morderstw, wiele strzelanin. Wszystko w odwecie za jedną śmierć. Tak brzmi głos dyspozytora policji z Los Angeles w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To jest współczesna wojna gangów. Bardziej brutalna, bardziej chaotyczna, bardziej śmiercionośna niż kiedykolwiek wcześniej. Wojny gangów. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Cole Walker Haywood, trzydziestodziewięcioletni członek Kitchen Crips, zostaje zastrzelony w południowym Los Angeles. To zna-, to oznacza oczywiście wojnę. Ale nie taką jak kiedyś. Teraz gangi to jeden wielki chaos. W ciągu trzech miesięcy Kitchen Crips zabija sześć osób w odwecie. Aaron Sutton, osiemnastolatek. Christopher Woods, sześćdziesięciolatek. Timothy Lee, dziewiętnastolatek. Cody Martin, dwudziestolatek. Erika Dixon, dwudziestoczterolatka. Jamal Feemster, dwudziestopięciolatek. sześćdziesięcioletni Christopher Woods nie miał nic wspólnego z gangami. Stał po prostu w złym miejscu w złym czasie.